Trenerze, krótko po meczu, 0-5 porażka, no boli, ale pewnie lepiej teraz niż w lidze.
Znaczy nie lepiej teraz, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że to przeciwnik, który z innej półki, jeśli chodzi o sparingi, tak? I te sparingi, poprzeczka nie była za wysoko zawieszona, to na pewno wcześniej to nie byli nie wiadomo jak wymagający sparring partnerzy i dzisiaj była różnica ogromna, tak? To po pierwsze. No drugie też trzeba przyznać, że oczywiście ogromna jakość tego zespołu, ale no skutecznie do bólu, bo każde ich wyjście, no to od razu skończyło się to bramką. My też mieliśmy gdzieś tam dwie bardzo dobre sytuacje do przerwy, a nie oddaliśmy celnego strzału w nich. Także na pewno przeciwnik dużo lepszy, aczkolwiek no też wiemy ilu dzisiaj nie da się tłumaczyć, ale ilu zawodników nie grało i najważniejsza część boiska, ona dzisiaj była mocno, mocno, mocno osłabiona, bo nie grał ani Taras, ani Marko Kolkanowicz, jeszcze Piecie wszedł po nie wiem, 10 czy 15 minutach gry, także eksperymentalnie ten środek był dzisiaj ułożony i na pewno momentami to było widać.
Ja przyglądałem się bardzo bacznie młodzieżowcom Jagiellonii w tym meczu. Oczywiście, jak pan mówił, rywal zupełnie z innej półki, ale ból głowy spowodowany tym, że trzeba jednak na kogoś będzie postawić?
Ja nie chcę być tu krytyczny za mocno, natomiast pytanie, że no, może inaczej, no, trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy któryś z chłopaków by grał, gdyby nie przepis, tak? I to jest najważniejsze i mówię, zawsze gdzieś na mnie spada krytyka, że ja nie daję szansy komuś, ale no to ja jako trener nie jestem, nie wiem, samobójcą i mając dobrego chłopaka zawsze go wystawię.
Z samobójcą.
Na pewno też, że dla nich to był taki trudny sprawdzian, bo nie grali do tej pory z takim przeciwnikiem i aczkolwiek wierzę w to, że ja i tak widzę duży postęp, jeśli chodzi o ich w ciągu tego pół roku, jak to zrobili, także wierzę w to, że poradzą sobie w lidze, bo w wcześniejszych sparingach na pewno lepiej wyglądali.
Może to zabrzmi abstrakcyjnie, może żartobliwie, ale czy zastanawia się pan nad tym, żeby na przykład Huberta Gostomskiego postawić na bramkę po to, żeby 10 seniorów grało na boisku?
Mamy trzech bramkarzy, taki wariant też bierzemy pod uwagę, dlatego Hubert został w kadrze, bo to tym się kierujemy, czterech bramkarzy, przepraszam, dzisiaj, i tym się kierujemy, że właśnie, że Hubert daje możliwość rozwiązania takiej sytuacji. Czy tak będzie, zobaczymy. No, mamy jeszcze 2 tygodnie do ligi, jeszcze będzie też sparring za tydzień, miał być w środę, niestety przeciwnik z ostatniej chwili go odwołał, bardzo żałuję, bo też wymagający rywal był. I tutaj no zobaczymy.
Trenerze, jeszcze dwa słowa o tym młodym chłopaku z Ukrainy, bo on na tle naszej młodzieży to akurat prezentował się naprawdę całkiem solidnie.
No nie wiem, czy się cieszyć, czy się martwić, bo nie jest młodzieżowcem, a naprawdę dla mnie dzisiaj się pokazał z dobrej strony i nie, jakieś tam oczywiście on ma braki takie taktyczne, bo już na treningach widziałem, ale jeśli chodzi o piłkarskie aspekty, to na pewno jest to dobry poziom i widać, że to jest młody zawodnik 19-letni i myślę, że Pokazał się przez ten cały okres testów na tyle dobrej strony, że trzeba pomyśleć o tym, żeby został w klubie.
Obywatelstwo musi tylko robić. No to wygląda taki, może przesadzam, ale drugi młody teraz.
Też to powiedziałem wcześniej, także gdzieś tam podobna pozycja, może nie za szybko go chwalmy, ale widać, że i nogi nie cofnie, do głowy skoczy, a jeszcze do tego potrafi grać, także widać, że charakter ma i no mówię, na pewno zadowolony jestem z tego, jak się dzisiaj tutaj pokazał.
Dziękuję.